Как семья?
Okej.
По папе скучают. Твоя-то как?
Dobra, drugi dead. O, snajper. <laughs> Odblokowano osiągnięcie. Awesome. Dobra, też przynajmniej nie zabiłem. Idziemy dalej. Karabin, kolejna amunicja, super. To się przyda na pewno. Dalej, więcej amunicji. Tylko do karabinu amunicji bym prosił. Dobra, będziemy chodzić na kuckach. Co jest? Możesz ty. Wow! Dobra.
Сдохни, ублюдок!
Coś jeszcze tam jest?
Спокойной ночи, девочки!
Tutaj żadnych pułapek nie widzę. Więc chyba czysto. Jest jedynie jakaś dziura.
Тебе, паскуда! Одного нашего ранило! Кто к нам пожаловал? Не торчи здесь, давай вперед!
Aha.
Что же за дебил такой?
Nie chciałem ci psuć latarki, chciałem się zastrzelić.
Стоять, или бошку тебе разнесу, клянусь! Сдохни в туннелях!
No okej, ale gdzie teraz?
Дерись, гад!
Nic nie widzę przez ten latający kurz. Wydaje mi się, że wszystko się rusza.
Упырь отродье, сдохни!
No dobra, oni są chyba na dole pode mną.
Вот ты где! Что же за дебил такой?
Jak mnie widzisz? Jakim cudem pytam?
На, хавай!
Po co ja w masce chodzę?
Нашего одного вальнули!
Umrzyj śmiercią tragiczną.
Одного нашего ранило!
No dobra, tu pod nami jest jeszcze jedna, ale go olejemy. Idziemy dalej.
Черт, мы теряем людей!
Tu dalej nikogo nie widzę.
Что же за дебил такой? Мы теряем людей!
Wow, dużo ich tam i wszystkim po kroczu pada.
Wszyscy? No być trzy trupy. Powinny być trzy trupy. Są. Dobra, no to pozbieram amunicję teraz. Żeby nam się za szybko nie kończyła. Tam był ktoś jeszcze. Do mnie strzelał. Oczywiście wszystko mi się łamie pod nogami. O, tak, od tego szukałem. Dobra. <clears throat> Jeszcze tu jest gość. Co to jest? Co ty miałeś? Ojej, co to jest? Lol? No ten pierwsza broń, tylko w innym ułożeniu. No i super, idziemy dalej. Dobra, mapa pokazuje, że w tą stronę. Że idę dobrze. Tu coś, ktoś jest tutaj, coś jest tutaj, nie. No to wio dalej.
Слышал раньше историю о метро 2?
Okej. Wio our tem stamtąd. To jedyna droga do nich? Chyba tak. Oni mnie oczywiście widzą zawsze i wszędzie. A nie, tu jest jeszcze jeden. Okej, super. Coś wlazłem. Git. Następny, proszę.
У нас раненые! У нас тут гости!
Cholera, ja ten noktowizor wziąłem, żeby przez niego patrzeć, a nie żeby go nosić przy sobie.
Спокойной ночи, девочки! Граната!
Świetnie. Doskonale. Uwielbiam, jak przeciwnik mnie widzi przez ścianę.
Не с места! Черт! Они нас гасят!
Dobra, kolejny dead. Coraz bliżej.
Następny nie żyje. Chyba jeszcze jeden został.
Сучка!
Tak jest. Jeszcze jeden, który mnie zaraz zabije. Mam jeszcze 4 apteczki. Pięknie.
Кишки вырву!
Wow. Dobra, jest dead. To powinny być wszyscy. Oni mają noktowizory, dlatego mnie widzą. A to cwaniale. Kurczę, komandosi. Ale tak z naszym Artemem nikt nie ma szans. I ten karabinek jest naprawdę świetny. Dzięki za polecenie go. Jest nieoceniony w tych sytuacjach. No i całkiem mocny przede wszystkim. Okej. Coś tu ciasno jest trochę. Myślałem, że to znowu drut. A, szkło. To tak szeleście. Muszę uważać na te szkło, bo pewnie to ich zawiadomiło, że idę. Mam iść tędy? Nie, w drugą stronę. Czyli tędy była jakaś alternatywna droga chyba. Fajnie, znaczy, że można przejść grę po cichu na upartego. W pewnym sensie oczywiście. Tu nic nie ma. Idziemy dalej. I znowu jakieś trujące opary wylazły. Ekstra. Co my tu mamy? No i kolejnego trupa. I dość ładną lokację. Znaczy fajnie, fajnie są efekty zrobione. Ten silnik z Stalkera nieźle sobie radzi w generowaniu... Wow, co to? Dość małych pomieszczeń, ale za to bardzo efektownie to robi. Kolejny drut. No okej. Tu nic nie ma. Nie wiem, czy idę dobrze, ale zapewne zaraz się dowiem. Wow. Mamy nieboszczyka. I drogę do góry. Czy jakieś druty? Nie. W tą stronę. Tylko korzenie i rura. Dobra, idziemy dalej.
I schody na górę, super. I tu będzie na pewno zaraz kolejna grupka najemników. Mam iść tędy? Tak jest. Wolę, jak jest ciemno. To w moim brzuchu tak burczy, <laughs> sorry.
Артем, братишка, ты это сделал!
O, super.
Залезай сюда и передохни.